Siemaneczko, ja jestem Querko i w tym filmie pokażę wam plugin BungeeGuard. Ogólnie jest to plugin, dzięki któremu nie będzie dało się wejść na przykład na serwer mega drop, pomijając naszego BungeeCorda i nasze lobby. No ogólnie zalecam wam właśnie korzystanie z tego pluginu, żeby mieć na pewno bezpieczną sieć serwerów, żeby właśnie nikt nie ominął naszego lobby. I ogólnie jest to wbudowane w silnik Velocity. Jednak jeśli nie używacie silnika Velocity, a na przykład używacie BungeeCorda albo Waterfalla, to ogólnie pokażę Wam to właśnie w tym odcinku, jak to wszystko skonfigurować, żeby wszystko działało. Ok, także jak widać, mam tutaj przygotowane serwery Velocity, Lobby, no i BungeeCord. No i będziemy po prostu te serwery właśnie konfigurować. BungeeCord, no to wiadomo, jest to właśnie silnik BungeeCord. Na lobby akurat jest Purpur i tutaj mamy silnik Velocity. Ok, także zacznijmy najpierw od właśnie jeśli mamy BungeeCorda, no to jak widać tutaj mamy normalnie konsolę BungeeCorda i ogólnie musimy właśnie pobrać plugin BungeeGuard z SpigotMC. Ok, także wchodzimy sobie w link podany właśnie w opisie, mamy tutaj jak widać BungeeGuard. Ogólnie pobieramy właśnie sobie ten plugin tutaj, klikając Download Now i teraz jak już mamy ten plugin pobrany, to możemy go sobie właśnie wejść na nasze FTP. Wchodzimy sobie właśnie na FTP naszego BungeeCorda i do plugins po prostu wrzucamy ten plugin. I teraz wchodzimy sobie na naszą konsolę, no i oczywiście uruchamiamy ponownie serwer. Ok, także jak już nam tutaj się, prawda, serwer ponownie uruchomił, jak widać możecie tutaj zobaczyć, że jest loaded plugin i BungeeGuard. Ogólnie to teraz właśnie sobie przejdziemy do naszego serwera, najpierw na serwer lobby. Przechodzimy sobie do plugins i tutaj tak samo wklejamy naszego BungeeGuarda. No i przechodzimy sobie do konsoli. No i oczywiście restartujemy serwer i tak samo robimy z każdym serwerem, czy to jest mega drop, czy Skyblock, czy Survival. Po prostu do wszystkich serwerów wgrywamy ten plugin i restartujemy serwery tak, żeby się ponownie wczytał właśnie plugin. Ok, także w międzyczasie jak tam nam się właśnie lobby uruchamia, przechodzimy sobie do naszego serwera BungeeCord, no i tu odświeżamy, wchodzimy w to i mamy jak widać token. Otwieramy sobie to i kopiujemy właśnie ten kod. Teraz przechodzimy sobie do naszych podserwerów, czyli lobby, survival i tak dalej. I w każdym będziemy robić to samo, czyli wchodzimy sobie do BungeeGuard folderu i config yml edytujemy i tu jak widać mamy allowed tokens i tutaj właśnie sobie usuwamy to i wklejamy właśnie ten kod. No i tu możemy oczywiście jeszcze sobie spolszczyć te komunikaty, jednak no nie, akurat tego nie będę polszczył.
I teraz sobie właśnie, jak już na każdym serwerze właśnie to zrobiliśmy, czyli na każdym serwerze już mamy ten token wklejony, to każdy serwer po prostu trzeba uruchomić. No i teraz jak wkleiliśmy właśnie ten token, przechodzimy sobie do Spigot ML. Właśnie jest to, i to robimy też na każdym podserwerze. I tu jak widać mamy settings, BungeeCord i to sobie ustawiamy na true. OK, zapisujemy ten plik i tak samo robimy właśnie na wszystkich podserwerach. I teraz przechodzimy sobie jeszcze do BungeeCorda, do właśnie pliku konfiguracyjnego BungeeCorda i tutaj szukamy sobie linijki IP forward, ustawiamy ją na true. I teraz jak już mamy wszystko zapisane, to możemy właśnie zrobić i restart lobby, i właśnie restart jeszcze BungeeCorda i możemy przejść sobie już za chwilkę na serwer i zobaczycie, jak to wszystko działa. Ok, także jak już nam się, prawda, serwery wczytały, to właśnie możemy sobie przejść poprzez właśnie BungeeCorda. Normalnie sobie wchodzimy na serwer i czekamy chwilkę. No i jak widać normalnie żeśmy weszli na serwer, jak widać jesteśmy na, no to akurat tutaj mamy spami błędami, ale to tam nieważne. Jak widać to normalnie nam działa wszystko tak jak należy. Jednakże jeśli byśmy chcieli przejść bezpośrednio na serwer lobby 25566, chyba tam był port, to za chwilę zobaczycie, co się będzie działo. No, to dostajemy właśnie taką informację, unable to i tak dalej, a po prostu brak autoryzacji. I tak samo jak sobie przejdziemy na konsolę właśnie, to nam tutaj, o, wyskoczy informacja, czyli jeżeli będziecie dostawać taką informację, to znaczy, że ktoś po prostu próbował ominąć waszego BungeeCorda, wasze lobby i po prostu próbował wejść od razu na tryb, tak? No, także jeśli chodzi o serwer BungeeCord, myślę, że sprawa jest już tutaj, prawda, no wyjaśnione to, co miałem wyjaśnić. No i teraz przechodzimy sobie do Velocity. Ok, także jeśli chodzi o Velocity, to tutaj sprawa jest troszeczkę prostsza. Mianowicie w Velocity mamy, jak widać, Velocity TOML, także sobie wchodzimy w to i tutaj, jak widać, mamy te właśnie opcje Player Info Forwarding Mode i tu sobie właśnie wpisujemy to nasze BungeeGuard i oczywiście podpinamy normalnie serwery, tam lobby, Megadrop, Skyblock i tak dalej. I tak samo jak w przypadku BungeeCorda wgrywamy plugin BungeeGuard na wszystkie podtryby. W tym przypadku nie trzeba wgrywać właśnie do Velocity tego pluginu, także to jest taki właśnie plus. Oczywiście tutaj jak mamy Velocity, musimy sobie je uruchomić ponownie. OK.
Czekamy sobie, ok, mamy już odpalone, no i tu mamy forwarding secret, odpalamy to i tu mamy ten właśnie kod, to jest właśnie nasz token, który właśnie trzeba sobie wkleić do plugins, BungeeGuard i config. I tu sobie to odpalamy, no i tak samo wklejamy właśnie ten token, zapisujemy, zamykamy i tak samo właśnie robimy na każdym podserwerze, właśnie survival, mega drop i tak dalej, i tak dalej. I właśnie po tym, jak to zrobiliśmy, klikamy uruchom ponownie i czekamy, aż się serwer załaduje. No dobra, także jak nam już się właśnie nasze proxy odpaliło, to normalnie możemy sobie właśnie wejść już na nasze serwery i zaraz zobaczycie tutaj, jak to wszystko działa. No, jak widać normalnie jesteśmy właśnie na serwerze lobby i tak jak w przypadku BungeeCorda, jeśli byśmy właśnie chcieli to lobby ominąć, czyli tu jest adres IP bezpośredni do lobby, no to nam się to po prostu no nie uda, tak, bo po prostu o, wyskoczy nam właśnie taki błąd. I tak samo właśnie jak ktoś wgra sobie na swój BungeeCord i podepnie nasze lobby, to tak samo nie będzie to działało, bo po prostu nie ma takiego tokena. No więc myślę, że to by było na tyle. Prosty plugin, chwilka po prostu zabawy, a naprawdę no pomaga to wiadomo, z bezpieczeństwem sieci naszych serwerów. No, także słuchajcie, to by było na tyle. Myślę, że Wam pomogłem, więc jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, no i do zobaczyska, siemka.